Ten człowiek nigdy nie uderzał prawą ręką, bo za każdym razem, gdy jej używał, przeciwnik nie przeżywał. Ale pewnego dnia, podczas meczu bokserskiego, stanął naprzeciwko zawodnika z kręconymi włosami. Był to były żołnierz, który niczego nie traktował poważnie. Trener ostrzegł go. Bądź ostrożny, on jeszcze nigdy nie przegrał. Ale tamten tylko się uśmiechnął, pokazał tatuaż na plecach i powiedział: Zobaczymy, co potrafi. Walka się rozpoczęła. Zawodnik z kręconymi włosami zaczął zadawać cios za ciosem, podczas gdy Mike tylko się bronił. W odpowiednim momencie Mike wyprowadził potężny lewy sierpowy i przeciwnik padł na ziemię. Po chwili jednak wstał, zaśmiał się i zaczął prowokować Mike'a, żeby ten zaatakował, a on mógłby odpowiedzieć kontratakiem. W drugiej rundzie zastawił tę samą pułapkę, ale Mike znowu uderzył lewym sierpowym. Tym razem zawodnik upadł tak, że nie miał już siły wstać. Walka zakończyła się na miejscu. Trener dał mu tyle pieniędzy, żeby mógł wrócić do domu taksówką. Kiedy wychodził pochylony, usłyszał za sobą głos Mike'a. Chodź, coś zjemy. Usiadli razem i w trakcie rozmowy okazało się, że obaj kiedyś służyli w tej samej jednostce sił specjalnych. Zapytał Mike'a, dlaczego zawsze walczysz lewą ręką? Mike tylko lekko się uśmiechnął. W tym momencie zadzwoniła mama Mike'a. Zdenerwowana powiedziała, synu, jacyś bandyci atakują sklep. Mike natychmiast pobiegł w stronę sklepu, na zewnątrz zebrał się tłum. Gdy tylko zobaczył swoją mamę, zrozumiał, że nadszedł czas na użycie prawej ręki. Bez zatrzymania zaczął powalać wszystkich 11 napastników, każdy cios był jak błyskawica. Na dachu wszystko obserwował jakiś mężczyzna. Mike nie miał czasu, musiał też uratować swoją mamę. Powalił ostatniego bandytę i wbiegł do sklepu. Najpierw zajął się swoją mamą, potem zaczął wypytywać jednego z ludzi. Wtedy pojawił się prawdziwy przywódca gangu, a z nim potężny ochroniarz. Mike nie stracił ani sekundy i od razu zadał pierwszy prawy cios, ale ochroniarz bez trudu go wytrzymał. Mike był zaskoczony, więc zaczął zadawać kolejne ciosy z całą siłą. Tym razem ochroniarz cofnął się o kilka kroków. Teraz ochroniarz wpadł w złość, złapał Mike'a za obie ręce i mocno uderzył go głową. Mike upadł na ziemię. Przywódca gangu podszedł i powiedział: pracuj ze mną. Mike splunął mu w twarz. Wściekły przywódca gangu wyciągnął nóż i zaatakował Mike'a.